Damian Skarżyński przedstawia projekt X COM. Sezon drugi, epizod dziesiąty, pod tytułem Piekło Niebo. W rolach głównych wystąpili kapral Damian Skarżyński, szeregowa Jadwiga Wszołek, szeregowy Grzegorz Pyziak i szeregowy Paul Urban.
Witam, skończyliśmy w momencie zastanawiania się nad misją. Hmm. To mamy teraz zagwozdkę. Tu jest bardzo wysoki poziom trudności, czyli będzie dużo wrogów, a my zaledwie mamy mm, czterech żołnierzy. A bardzo wysoki stopień trudności oznacza, że naszych wrogów będzie ich z dziesięciu aż. Uff. Poleciałbym na tą misję, bo żeby nie stracić na początku jakiegoś kraju. Jednakże kasa by nam się przydała i nam przydaliby nam się tam technicy. Mm. U S A, Chiny. Tu, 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 tu. Nie jest wysoki. Kusi mnie ten, kusi mnie ta Wielka Brytania, ale no to jest bardzo wysoki stopień trudności, ponad dziesięciu ufoków przy czterech żołnierzach i to jeszcze bez jakichś specjalnych broni może być problem. Tu, tu, ale tu też jest największa panika. Co ja mam robić? Bądź człowieku mądry. Hmm, a zobaczmy jeszcze, kto by mógł jechać na tę misję. E, mógłby pojechać dwóch szturmowców i Grzesiu jako snajper. Wyposażenie. Nie, nie wyposażenie, tylko dostosuj. Grzesiu jako snajper by mógł pojechać. I jeszcze mamy Paula. E, dostosuj. A Paul będzie może... Może biały? Albo czerwony. Może Paul będzie czerwony. Ale nie w czapeczce, w czapeczce ty idziesz w tej baseballówce.
Hmm. Ruszamy na misję kamikadze, czy nie? Dziesięciu ufoków. Jak nie wyskoczą naraz, może byśmy dali radę. Dobra, ryzyk fizyk. Raz się żyje. Yy, mam nadzieję, że uda nam się tę misję zrobić. Będzie ciężko, będzie bardzo ciężko, yy, ale nagrodą może być to, że nie stracimy yy, Europy.
I ląduję.
Yy, przynajmniej oszczęd...
Kolejnym miejscem zrzutu jest Wielka Brytania. Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Mam tylko nadzieję, że nie wyskoczą wszyscy naraz. Yy, będą pod małymi ekipy, grupami się do nas zbliżali. O, będziemy w dzień walczyli, to chyba jest dobry znak, bo będziemy mieli lepszy
Tu Wielkie Niebo. Sztab, zgłoście się. Zespół uderzeniowy dotarł do S D.
możliwości celowania.
Proszę o pozwolenie na desant.
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może atakować.
Ojejku, nie mamy pola ewakuacji. Więc musimy już z tej misji wyjść cało. Eee, się narobiło trochę. Dobra, na razie nikogo nie widzimy. Nie będziemy się kryli wszystkimi, bo nie chcę się za bardzo wysunąć, żeby kogoś nie zobaczyć.
Tak jest, broń w pogotowiu.
Eee, a tutaj jest akurat... Yy,
Tak jest, broń w pogotowiu. Przeczesuję teren.
także nie mam się nawet gdzie chować, więc jest niedobrze na początek.
Przeczesuję teren.
Dobra, teraz musimy się już trochę ruszyć. Dobra, podbiegnijmy tutaj. Czy kogoś zauważę? O, na razie nikogo nie widzę. Um, szturmowcy nasi. E, Paul niech tutaj się ruszy. Ja dobiegnę... O, ja dowodzę teraz. Już nie Jadzia dowodzi, tylko ja dowodzę. Na snajper niech się schowa tutaj.
Tak jest, broń w pogotowiu. Przeczesuję teren. Wyznaczam strefę ogniową.
Musimy być bardzo ostrożni, ponieważ nasi wrogowie mają bardzo dużą przewagę liczebną.
Broń w pogotowiu.
Dobra, tu możemy już kogoś aktywować. Podejdziemy i zobaczymy, co się będzie działo.
Widzę kosmitę, atakuję!
Jest ich tylko dwóch. Ale się dobrze schowali na, na nasze nieszczęście.
Przyjaciel może tu podejść za pełną osłonę. I nawet ich widzi obydwóch. I obydwóch ma pięćdziesiąt procent, więc spróbujemy. Trafiła, ale tylko za dwa. No dobra, mamy niestety dwóch... Yy, yy, dw-, mamy dwóch assaultów na tej misji. A assaulci mają tą złą swoją zależność, że niestety yy, mają shotguny, a nie... Jeszcze tego drugiego nie widzisz. Choroba. A stąd będziesz go widział, też go nie będziesz widział, bo pewnie ci będzie zasłaniało to. Tu, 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 tu. No ale wolę cię schować za pełną osłonę.
Robi się gorąco.
O kurde, jeszcze dwóch zobaczyłeś! Następ-, na szczęście się tamci się wycofali. Okej, okej. Na razie nie, nie panikujmy, nie panikujmy. Eee... O, widzisz stąd, stąd kogoś. pięćdziesiąt pięć procent. No próbuj.
Poszło w pole.
Niestety nie trafiłeś. Mm. Ja może zrobię tak, że podbiegnę run and gunem tu. Za pełną osłonę. Z shotguna mam ile? czterdzieści, czterdzieści jeden procent. O, to nie, nie jest najmniej. Może trafisz. Aj, kurde, nie trafiłem.
Poprawiam celownik.
Dobra, mamy dwie ekipy. Eee, co one zrobią? Tutaj się połączyli umysłami. Ten wychodzi z akcją jakąś. Mogłem wziąć dwie apteczki na tę misję. Strzela do snajpera. Jeszcze krytycznie go trafił. Kurde. Niedobrze. Co ten drugi będzie robił teraz? Też podchodzi. Tylko do kogo będzie strzelał? Nie do snajpera. No to nam się zaczęła misja. Straciliśmy jednego człowieka, a nie zabiliśmy jeszcze nikogo. Uff. Dobra, tu bym dwóch mógł zabić.
Ale pasowałoby mi może podbiec tu i zobaczymy, co z tym będę mógł zrobić. Tego jednego na pewno, tu mam sto procent, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści trzy. Ale może by mi się udało ich wszystkich zabić w jednym uderzeniu. Choroba, no nie wiem, czy ich zabiję. Dobra, zaryzykujmy.
Rzucam granat!
O kurde, ale nie zabiłem tego, co którego chciałem akurat. Bardziej mi zależało na tamtym z tyłu, żeby go zabić. Eee, dobra, musimy podejść i liczyć, że go trafi ee, Jadwiga. Zabij go. Jest dobrze.
Pa!
Jest dobrze. Trzech zlikwidowanych. Straciliśmy na razie jednego człowieka, ale trzech ee, pokonaliśmy.
No chodźcie, brudasy.
To jest bardzo wysoki poziom trudności, czyli możemy mieć nawet z dziesięciu foków. Dobra, na szczęście... Yy, na szczęście się nie pojawili nowi, czyli tamten jeden gdzieś się boi nas póki co.
Wyznaczam strefę ogniową. Rozkaz, wypatruję wrogów.
No, zbliżajmy się naszą ekipą.
Wyznaczam strefę ogniową.
Szkoda, że straciliśmy tego naszego snajpera, bo to jednak...
Słyszycie to?
O, zaszli nas od tyłu.
Chyba zacznę ich podliczać. Cel nadal stoi.
Dobra, ale go załatwiliśmy. Ciekawe, czy to był ten sektoid, na którego polowaliśmy. Mm. Podejdziemy do drzwi. Ja przeładuję.
Świeże pestki w magazynku.
Eee, dołączy do mnie Jadwiga, która też przeładuje.
Mogę sypać dalej.
W tym miejscu się ustawi Paul i on też będzie, będzie nas osłaniał.
Osłaniam resztę oddziału.
Dobra, na razie się nic nie stało. Mm, ja pode-, Jadzia podejdzie tu. Paul może tu. I przeładuje.
Mogę sypać dalej.
I cały oddział się rozgląda.
No chodźcie, brudasy. No, chodźcie, brudasy.
Zostało nam tylko trzech ludzi, ale na razie już czterech zabiliśmy. To jest dobry, do, dobra oznaka.
Cicho tam. Słyszycie coś?
Dobra, otwieramy. Czy kogoś zobaczymy?
No coś tam jest, coś tam jest.
Chyba nie jesteśmy tu sami.
Coś tam jest, ale na razie nie widzimy nic. Jadzia poszła dalej, nic nie widzi. Zbliży się Paul i będziemy się rozglądali.
No chodźcie, brudasy. Przeczesuję teren. No, chodźcie, brudasy.
Hmm. Troszkę się tu boję wychodzić. Nie wiem, czy nie lepiej było tamtej strony iść. No ale trudno. Tam się chyba kończy mapa. Eee... No spróbujmy.
Otworzyć ogień.
Teraz mamy grupkę trzech sektoidów. Już nie po dwóch. Eee, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Hmm. Troszkę się obawiam, żeby nas nie sflankowali tam z tyłu. Tu, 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 tu. Ja tam nie dobiegnę. Zresztą Paul ma taki sam zakres ruchu. Z pięćdziesiąt. Szkoda, że mamy tych tylu assaultów, bo to nie jest akurat dobre. Hmm. Czy zostajemy tutaj, czy się, czy się próbujemy zbliżyć do nich? No to spróbujemy się zbliżyć. dwadzieścia pięć procent na tamtego, że go trafię. Dobra. A Paul się ruszy tu. E, Paul nas będzie osłaniał, jakby ktoś nas tam próbował oflankować z tyłu.
Daję broń w pogotowiu.
Hmm. Nie ma tu jakiejś pełnej osłony w środku? Nie ma. Ale spróbuję strzelić. No dobra, no, trzeba zaryzykować te dwadzieścia pięć procent. To jest malutko, ale niestety za mało.
Muszę się lepiej złożyć.
Za mało. Eee, no spróbuj tutaj. Kurwa. Mam nadzieję, że nam teraz...
Pudło, pudło.
Co oni wymyślą? Co oni wymyślą? Ten się łączy z tymi, więc ten jeden będzie na pewno szedł do ataku. Albo strzelał od razu. Idzie do ataku.
O cholera!
Kurde, odsłonił nam Paula.
To niedobrze. Paul jest teraz bez osłony. A, a tam przy jeden z ufok został. On próbuje oskrzydlić nas. I chyba mu się udało. Paul.
Podchodzą z boku! Strzelili nam jednego.
Miałeś nam, pa Paul, nas tam ochraniać z tamtej strony. Mm. No dobra, straciliśmy dwóch ludzi już. Zrobimy to tak. Ja zrobię run and gun. Mam, mam nadzieję, że nie zobaczę tam kolejnej grupki.
Już ja ich dopadnę.
Walić, ile wlezie!
Kurde, jednak zobaczyłem. No to jest po nas. To w tym momencie zginęliśmy.
Uwaga na skrzydła!
W tym momencie, w tym momencie zginęliśmy wszyscy.
Przemieszczają się!
Niestety się nie udało.
Chyba zacznę ich podliczać.
No, przegraliśmy w tą misję. Nie możemy się wycofać, więc wszyscy zginęli. Popełniłem błąd, wybierając się na tę misję. Hmm. Straciliśmy wszystkich żołnierzy doświadczonych. No ale cóż zrobić? No, popełniłem błąd.
Ufok zneutralizowany.
Zostało, widzicie, tamtą ekipę załatwiłem, ale została nowa ekipa, która nas teraz rozdmucha. O, jeden nie trafił, to jest mała niespodzianka dla mnie. No ale to i tak raczej nie przeżyje tego. No ten już trafi. Nie, też nie trafił. A ten? Ale ten trafił. No dobra. Ja podchodzę bliżej i zabijam jednego z nich. Zostanie tylko ta, zostanie ten jeden.
I po krzyku.
A Jadzia się pozbędzie tego. Powinno być sto procent. No dobra.
Cel zlikwidowany.
Zostało teraz dwóch na jednego. Było przed chwileczką trzech na dwóch, a zostało dwóch na jednego, więc nie jest najgorzej. Może się uda to wygrać. Co on robi? Wycofał się tutaj. Aha, i zrobił wartę. Okej. Czy ja mam granat jeszcze? Nie, nie mam granatu. sześćdziesiąt jeden procent, że trafię. No to spróbujmy. Aj, niestety nie trafiłem.
Cel nie został trafiony! Potrzebuję amunicji!
Aha, i co najgorsze, mi się jeszcze amunicja skończyła. Jadzia podejdzie tu. Oczywiście nie będzie go widziała.
Wyznaczam strefę ogniową.
Ale to nie o to chodzi. On teraz spróbuje strzelić do mnie na pewno. Aha, nie, tutaj się wycofał, dobra. Włączył wartę. Ale to mu chyba nic nie da, bo ja go teraz flankuję i zabiję. Pięknie, koniec misji?
Masz się w piek. Magazynki puste, nie mam czym
Jest,
Kolejny dzień,
strzelać.
jest, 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 jest.
kolejna udana operacja.
Uff, już myślałem, że jest po nas. Ale było gorąco. Uff, ale pięknie to zrobiliśmy. Z, z takiej tragicznej sytuacji, gdzie już wydawało się, że jesteśmy martwi, wyszliśmy cało. Ale uff. Cudowna misja. Mimo tego, że straciliśmy dwóch ludzi, naprawdę wspaniale nam to poszło, bo już byłem pewny, że straciliśmy wszystkich. A tak a, dzięki dużej ilości szczęścia, bo dwa razy mnie nie trafili, e, rozdmuchaliśmy ich.
Gdybyśmy tylko mogli zrobić coś więcej. Może przeoczyliśmy jakiś szczegół w naszych badaniach.
Nie, nic więcej nie mogliśmy na tej misji zrobić. I tak wyszło bardzo dobrze. O, jest pierwszy Lightning Reflex. To nam się na pewno przyda. Mm. Aha, i tylko ja jestem... O, dostałem ksywę Kobra. No dobra, ale ja jestem Gal, więc zmienimy to na Gala.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Jak wygląda sytuacja teraz? Stan, w Stanach, w Ameryce Północnej prawie wszyscy panikują, Niemcy i Chiny panikują. Uff, no dobra. Mm, ale uratowaliśmy przynajmniej, bo tak to byśmy stracili nie, przynajmniej Niemcy albo Wielką Brytanię. A tak to nie jest najgorzej. Mm, poczekajmy na ten miotacz łukowy. Ale się udało nam, mówię wam. Było ciężko.
Jest miotacz łukowy, super. Wybieramy nowe badania. W nowych badaniach spróbujemy przebadać... Yy...
Dziękuję za wsparcie dla zespołu badawczego, dowódco.
Aha, bo tu dostaliśmy nie...
Nowi rekruci zostali skierowani do pracy w laboratorium.
Dostaliśmy naukowców, a nie tych, a nie techników, bo pamiętam, przecież poszliśmy na tę misję tylko dlatego, że panika była duża. No to trudno. Na pewno ten miotacz łukowy bym chciał sobie zakupić jeden. trzydzieści pięć, czyli musimy kogoś sprzedać. Na razie mamy tylko sektoidę, więc sektoida sprzedamy. Po to, żeby z-, kupić ten miotacz łukowy. Okej. Ile mam nam zostało ludzi w koszarach?
Dowódco, ponieśliśmy spore straty i do tej pory nie znaleźliśmy nowych ludzi. Musimy zacząć rekrutację nowych żołnierzy w koszarach.
Mamy siedmiu żołnierzy. Tylko ja jestem doświadczonym żołnierzem i dwóch... Aha, jeszcze dwóch w szpitalu. No dobra. E, ksywa to będzie Gal. E, mamy Gal. Jestem, wróciłem do naszej ekipy. Jako dowódca się sprawdziłem e, w, w tym, w tej misji.
Dowódco, nasze satelity są gotowe do wystrzelenia. Czekamy na rozkaz.
Czy jakieś nowe? Nie mamy pieniędzy, więc na razie spokój. Aha, czekajcie, ja mogę już zbudować... Yy, yy, czy mogę już zbudować szkołę oficerską? Mogę, ale potrzebuję na to troszkę pieniędzy i sporo mocy. No okej. Pieniądze i moc jest potrzebna. A ile jest na ten termiczny potrzebny generator zasilania termiczny? dwieście. No to też jest za mało pieniędzy. No przydałoby nam się jakieś pieniądze.
Mamy połączenie z Radą, dowódco.
No, zgod-, zgodnie z...
Przełączam na ekran.
O, szeregowa Teresa Frosołek wróciła do służby. Bardzo dobrze. Czyli będziemy mieli snajpera. Straciliśmy snajpera Grzesia. O, Grzesia straciliśmy. A, to ból. Straszny ból. W następnej misji wybieramy się ratować yy, żółtka, bo tutaj jest dużo, dużo, dużo kasy i dobry żołnierz, plus dwóch techników, dwóch naukowców. Ale to będzie w następnej misji. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że spędzacie ze mną czas. Następna misja będzie ciekawą misją, w której troszkę powalczymy. No to do zobaczenia w kolejnym, w kolejnej misji. Na razie, cześć.